Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was na kanale sklepu fotograficznego BeaFoto. Ja jestem Adam, a ze mną jest aparat, na który być może część z Was bardzo czekała. Dzięki uprzejmości NikonPolska już po premierze, ale jeszcze przed oficjalnym startem sprzedaży trafił do mnie Nikon Z5 II. I w tym filmie postaram mu się jak najdokładniej przyjrzeć. Sprawdzę, co naprawdę potrafi następca Nikona Z5. Wspólnie przyjrzymy się zachowaniu autofokusa, sprawdzimy jakość wideo i oczywiście jakość zdjęć. Porównamy go nie tylko z poprzednikiem, czyli z Z5, ale też z modelem Z6 II czy najnowszym Z6 III. Odpowiemy na pytanie, czy Nikon Z5 II celnie trafia w potrzeby swojego segmentu rynku. Zapraszam zatem do oglądania. Pierwszy kontakt z Nikonem Z5 II i czuć, że mamy do czynienia z konstrukcją Nikona. Korpus sprawia solidne wrażenie i jest wykonany z naprawdę dobrych materiałów. Według Nikona przód, tył i front obudowy wykonane są z magnezu i znalazło się tu miejsce na uszczelnienia chroniące przed zanieczyszczeniami i kurzem. Czy coś się zmieniło w stosunku do Z5? Na pierwszy rzut oka bryła jest bardzo podobna. Mamy ten sam lub bardzo zbliżony, głęboki, wygodny grip, który znamy i lubimy. Po spojrzeniu w specyfikacji obu korpusów okazuje się, że ten nowszy jest o 2,5 mm grubszy i o 25 gramów cięższy od swojego poprzednika. To w zasadzie pomijalne wartości. Przyciski. Mamy tutaj układ manipulatorów bardzo dobrze znany użytkownikom korpusów Nikona, co zdaje się dobrą wiadomością dla tych, którzy używali wcześniej poprzednich modeli Z. Zauważyłem w zasadzie tylko dwie zmiany względem pierwszej wersji Z5. Po pierwsze, zamieniono miejscami przyciski odpowiedzialne za wyświetlanie podglądu zdjęć i wybór sposobu pracy napędu aparatu. Po drugie, na górnym panelu tuż przy pokrętle wyboru trybów pojawił się przycisk odpowiedzialny za szybki dostęp do funkcji PictureControl. Taki przycisk pojawił się też i to niemal w tym samym miejscu już w Nikonie Z52, którego niedawno opisywałem. Nikon mocno promuje funkcję PictureControl, która dla jednych jest absolutnie genialna, a dla innych pozostaje tylko mało znaczącym dodatkiem. Ale chwała inżynierom za to, że nie zdecydowali o umieszczeniu tego guzika zamiast jakiegokolwiek innego przydatnego manipulatora, jak ma to w zwyczaju ostatnio robić inny producent sprzętu, chociaż nie będę pokazywał palcem. Pod zaślepkami portów zaszły pewne zmiany. Mamy tu USB-C, HDMI, wejście mikrofonowe i wyjście słuchawkowe. W modelu Z5 to ostatnie było rozdzielone na dwa osobne gniazda. Tu mamy jedno wspólne. W starej Z5 mieliśmy też do czynienia z gniazdem HDMI typu C, znanym też jako mini HDMI, a w Z5 II zostało ono zmienione na typ D, czyli mikro HDMI. Za to mały minus, bo patrząc na ilość miejsca na gniazda mogłoby się tu pewnie zmieścić nawet pełnowymiarowe HDMI. A co z kartami pamięci? Pod klapką, której element służy jednocześnie za oparcie dla kciuka, znajdziemy podwójny slot obsługujący karty pamięci SD w standardzie UHS-2. Bez zmian w stosunku do poprzednika, ale warto zaznaczyć, że Nikon decyduje się na umieszczanie dwóch slotów na karty pamięci nie tylko w korpusach pozycjonowanych jako profesjonalne. Dla wielu użytkowników będzie to duży plus.
Wizjer elektroniczny nie zmienił rozdzielczości, bo i prawdę mówiąc nie było takiej potrzeby. Składa się z niespełna 3,7 miliona punktów, więc jest szczegółowy, ostry i wyraźny. Trzykrotnie zwiększono natomiast maksymalną jasność wizjera z 1000 nitów w Z5 do 3000 nitów w Z5 II. 3000 nitów mają również wizjery użyte w Nikonach Z8 i Z9, jest to więc poziom absolutnie topowych korpusów. Z kolei rozdzielczość głównego ekranu LCD została zwiększona dwukrotnie, z 1,04 do 2,1 miliona punktów. Krótko mówiąc, gdyby mnie jako użytkownika innego systemu ktoś zapytał, czego zazdroszczę Nikoniarzom, to odpowiedziałbym, że właśnie jakości wizjerów i ekranów w ich korpusach. No i muszę powiedzieć o jeszcze jednej bardzo istotnej rzeczy, to jest o sposobie mocowania głównego wyświetlacza. W Z5 II zdecydowano się na zainstalowanie go na bocznym zawiasie, który pozwala odchylić i przekręcić wyświetlacz do pozycji selfie. To opcja, za którą nie przepada wielu fotografów. Nie da się bowiem odchylić ekranu do góry czy do dołu, by fotografować z ptasiej albo żabiej perspektywy, tak żeby wyświetlany przez niego obraz wciąż znajdował się w osi optycznej. Z oczywistych względów uwielbiają jednak te opcje filmowcy. Ja należę do tej drugiej grupy, ale rozumiem też obiekcje tych, którzy aparatu używają głównie do fotografowania i woleliby klasyczne mocowanie ekranu pozwalające odchylić go do góry i do dołu. Zostając jeszcze na moment przy temacie wyświetlaczy, to co zdecydowanie odróżnia serię Z5 od wyższych serii, to brak pomocniczego ekranu na górnej ściance korpusu. Mają go wszystkie Z6 i Z7, Z8 i Z9 też. W Z5 II również nie zdecydowano się go wprowadzić i w jego miejscu mamy pokrętło wyboru trybów pracy. Ok, wygląd i ergonomię omówiliśmy sobie dość szczegółowo, czas więc przejść do tego, co Z5 II ma w środku. A tu zaszły dość spektakularne zmiany. Zacznijmy od serca aparatu, czyli duetu matryca i procesor. Kiedy w 2020 roku na rynek wchodził Nikon Z5, wyposażono go w klasyczną matrycę CMOS, podczas gdy już w modelu Z6, który pojawił się półtora roku wcześniej, mieliśmy matrycę BSI CMOS. Ta różnica dość mocno oddzielała bardziej amatorską Z5 od skierowanych do profesjonalistów modeli z wyższych serii. Pamiętam, że testując pierwszego Z5 mówiłem, że zachowanie jego matrycy bardzo przypomina mi matrycę z Nikona D750, czyli aparatu, który pojawił się na rynku w 2014 roku. To nie była wtedy wada i szczerze mówiąc do dziś uważam matrycę z D750 i z Z5 za kawał niezłej inżynierii, zwłaszcza biorąc pod uwagę cenę, za jaką można dziś kupić te aparaty na rynku wtórnym. Jednak technologia idzie do przodu i co BSI to BSI. Tutaj pozwolę sobie na mały wtręt. O co chodzi z matrycami BSI? Samo BSI to skrót od Backside Illuminated. Najkrócej mówiąc, jest to nowszy typ matryc CMOS, w których światłoczułe fotodiody ułożone są bezpośrednio pod mikrosoczewkami pokrywającymi powierzchnię czujnika.
W klasycznych matrycach CMOS, które można było nazwać FSI od Front Side Illuminated, matryca światłoczuła była schowana jeszcze dodatkowo za warstwą przewodników elektrycznych, co powodowało straty światła. Wypchnięcie diod światłoczułych do przodu sprawia, że w gorszych warunkach oświetleniowych możemy uzyskać lepszej jakości obraz, bo nic po drodze nie zjada naszego strumienia świetlnego, który łatwiej może wzbudzić efekt fotoelektryczny w fotodiodzie. Ot i cała filozofia. Zatem wracając do sedna, w Nikonie chyba też doszli do wniosku, że w 2025 roku warto włożyć do korpusu nieco nowszą technologię, bo w Z5 II mamy już matrycę BSI i jest ona najprawdopodobniej zaczerpnięta wprost z Nikonów Z6 II i ZF. Mamy tu więc 24,5 megapikselowy czujnik BSI CMOS pracujący z natywnymi czułościami w zakresie od 100 do 64 tysięcy podczas fotografowania i od 100 do 51 200 ISO w czasie filmowania. Ciekawostką jest to, że w profesjonalnych korpusach Z8 i Z9 wykorzystano już matryce warstwowe BSI, czyli jeszcze nowszy wynalazek, w którym jeszcze ciut inaczej zamieszano w warstwach tworzących sensor. W najnowszym Z6 III mamy do czynienia z matrycą nazwaną przez Nikona częściowo warstwową, a nowy Z5 II odziedziczył po prostu nieco starszy technologicznie, ale wciąż solidny czujnik BSI. Jeśli zaś chodzi o procesor, który zawiaduje działaniem Nikona Z5, to tutaj Japończycy zadziałali bezkompromisowo i zainstalowali najlepsze, co mieli na stanie, czyli EXPEED 7. To procesor, który znajdziemy we wszystkich topowych korpusach Nikona, czyli Z9, Z8 i Z6 III. Zresztą w Z9 i w Z8 obsługują przeszło 45-megapikselowe matryce, więc zapas mocy obliczeniowej jest w przypadku Z5 II naprawdę znaczny. I tym sposobem zgrabnie przechodzimy do tematu autofokusa, bo o ile był to element, który dość mocno odróżniał starą Z5 od aparatów z wyższej półki, to Z5 II nie ma się już czego wstydzić. Ponieważ dziś w przeciwieństwie do czasów lustrzanek cyfrowych układ AF jest tak naprawdę zaszyty w matrycy, a tę Z5 II odziedziczył po modelach Z6 II i ZF, to jest szybko, sprawnie, nowocześnie i porządnie. Zresztą zobaczcie sami. Śledzenie oka szybko, sprawnie, bez problemów, do tego wykrywanie twarzy, oczu zwierząt i pojazdów. Tutaj akurat widzicie materiał nagrany z użyciem Nikkora 24-72 8S, czyli najlepszego, co mamy w systemie Nikona, jeśli chodzi o standardowe zoomy. Jego responsywność też jest nie bez znaczenia, ale gdyby układ AF korpusu nie dawał rady, to nie chodziłoby to tak zgrabnie. Moim zdaniem to jest naprawdę duży skok jakościowy w stosunku do starego Z5 i Z5 II absolutnie bez kompleksów może się mierzyć z korpusami z wyższych serii. Wypadałoby powiedzieć jeszcze parę słów o szybkości fotografowania. Co prawda nie podejrzewam, że osoby zawodowo fotografujące sport na wysokim poziomie sięgną po ten korpus, chociaż w sumie nie widzę większych przeciwwskazań. Nikon Z5 II oferuje bowiem zdjęcia seryjne z prędkością do 14 klatek na sekundę lub do 30 klatek na sekundę, jeśli nie zależy nam na mechanicznej migawce i zapisie RAWów.
Przypominam, że możliwości starej Z5 kończyły się na 4,5 klatki na sekundę. Z5 II to może więc nie poziom Z9, który osiąga 20 klatek na sekundę w rawach i nawet 120 klatek w zmniejszonych plikach JPEG, ale to są osiągi olimpijskie. A w swojej kategorii Z5 II jest aż nadto szybki. Jeśli zaś chodzi o bufor, to udało mi się go zapchać po wykonaniu 140 rawów przy pełnej prędkości, więc absolutnie niczego więcej nie oczekuję. I dosłownie dwa słowa o stabilizacji matrycy. Była już w modelu Z5 i wtedy według danych producenta osiągała skuteczność 5 EV. W przypadku Z5 II Nikon deklaruje skuteczność na poziomie 7,5 EV na środku i 6 EV na brzegach kadru. No dobrze, poopowiadaliśmy sobie naprawdę sporo, więc czas pokazać trochę zdjęć. Nie będę się specjalnie rozwodził i przynudzał. Jest Nikonowo, czyli mamy przyjemne i naturalne, lekko ocieplone kolory. Jeśli chodzi o detale, to poza matrycą robotę robi tutaj też oczywiście wspomniany wyżej Nikkor 24-72 8S, bo jak wiadomo, tor optyczny jest takiej jakości, jak jego najsłabszy element, a w tym zestawieniu akurat słabych elementów brak. Warto na chwilę zatrzymać się też przy funkcji PictureControl. Wspomniałem już o niej w filmie o Nikonie Z52 i tutaj również ją zaimplementowano. Mam wrażenie, że najgłośniej o niej zrobiło się, gdy na rynku pojawił się NikonZf w kontekście fotografowania bez obróbki zdjęć. Fujifilm ma swoje symulacje materiałów światłoczułych, Panasonic możliwość nałożenia lutów na zdjęcia, a Nikon proponuje do wyboru jeden z 11 podstawowych lub 20 bardziej artystycznych filtrów, z których każdy można dodatkowo do siebie dopasować. Jeśli więc nie lubisz obrabiać zdjęć, albo po prostu chcesz zabrać aparat na wakacje i robić pamiątkowe zdjęcia, których nie będziesz później postprodukować, to tutaj najprawdopodobniej znajdziesz coś dla siebie. Podsumowując jakość zdjęć, Nikon Z5 II dostarcza obrazy na bardzo wysokim poziomie i znów nie ma się czego wstydzić przed starszymi i sporo droższymi kolegami. Tutaj naprawdę trudno się do czegoś przyczepić, zwłaszcza biorąc pod uwagę klasę cenową. Czas na wideo. To był obszar, gdzie stary Z5 miał największe ograniczenia. Głównie przez to, że potrafił nagrywać materiał w 4K tylko z naprawdę dużym cropem, bo aż razy 1,7. Z5 II nagrywa w rozdzielczości 4K, wykorzystując całą szerokość czujnika w 24, 25 i 30 klatkach na sekundę. Jeśli chcemy nagrać materiał wideo w rozdzielczości 4K przy 50 lub 60 klatkach, pojawi się już crop razy 1,5, czyli de facto do wielkości sensora formatu DX. Za to w rozdzielczości Full HD nagramy bez cropa nawet do 120 klatek na sekundę. Jeśli chodzi o dostępne kodeki, to nagramy materiał w rozdzielczości Full HD w H264, a w rozdzielczości 4K w 8 i 10 bitach z kodekiem H265. Największe zaskoczenie, przynajmniej dla mnie, to jednak możliwość nagrywania aż 12-bitowych plików VideoRAW przy maksymalnie 30 klatkach na sekundę w rozdzielczości 4K.
To pierwszy aparat Nikona, który nie ma slotu na szybkie karty pamięci CF Express, a mimo to potrafi nagrywać VideoRAW. Oczywiście ta możliwość jest limitowana do 4K 30, podczas gdy Z6 II potrafi nagrywać 6K 60, a Z9 nawet 8K, ale tam do zapisu wykorzystywane są o wiele droższe karty pamięci. Znów więc mamy tutaj funkcję, która nieco wykracza poza zakres tego, czego normalnie oczekiwalibyśmy po korpusie, który wciąż pozycjonowany jest jako amatorski entry level. Autofokus w trybie wideo radzi sobie nie gorzej niż w trybie foto. To znów zasługa dobrej matrycy i szybkiego procesora. Jak wspominałem, jest tu wejście mikrofonowe i wyjście słuchawkowe, a do tego port HDMI, więc mamy komplet, który pozwala na wygodną pracę wideo, nawet w niezupełnie amatorskich zastosowaniach. Podsumowując temat nagrywania wideo. Z5 II robi duży krok naprzód w stosunku do Z5. Wreszcie mamy używalne 4K bez cropa przy 30 klatkach na sekundę i znacznie lepszy autofokus w trybie wideo. To nadal nie jest Z6 III, ale dla wielu hobbystów, vlogerów czy twórców treści możliwości Z5 II będą w zupełności wystarczające i bardzo satysfakcjonujące. Do tego obecność 12-bitowego VideoRAW jest czymś, czego naprawdę się tu nie spodziewałem i daje spore możliwości w postprodukcji wideo. A jak Z5 II wypada na tle droższych braci? Gdzie Nikon go pozycjonuje? Blisko będzie mu do Z6 II, który ma tę samą matrycę, jednak różnią się procesorem, bo w Z5 II mamy najnowszy EXPEED 7, a w Z6 II dwa procesory EXPEED 6. Z6 II potrafi również nagrywać VideoRAW tylko na zewnętrzny rejestrator. Jeszcze bliżej mamy do Nikona ZF, z którym Z5 II dzieli zarówno sensor, jak i procesor, ale ZF ma zupełnie inny korpus stylizowany na klasyczny aparat z czasów fotografii tradycyjnej. Można więc powiedzieć, że Z5 II jest trochę jak ZF, ale dopasowany konstrukcją do innych bezlusterkowców Nikona. Z6 III, Z8 i Z9 to już wyższa półka. W tym pierwszym mamy częściowo warstwową matrycę, w dwóch następnych w pełni warstwową. Z6 III ma jeszcze o 1000 nitów jaśniejszy wizjer i potrafi nagrywać VideoRAW w 6K, a Z8 i Z9 to już wyścigowe modele, w których w ogóle nie ma mechanicznej migawki, a zamiast tego jest matryca wyposażona w bardzo szybki odczyt, chociaż nie ma w niej globalnej migawki, co w pewnych specyficznych zastosowaniach może generować efekt rolling shutter. Można więc pokusić się o stwierdzenie, że jako aparat fotograficzny Z5 II może być nawet bezpieczniejszym wyborem niż Z8 czy Z9, chociaż nie dogoni ich osiągami w kwestii szybkości. Nikon Z5 II finalnie wydaje się więc czymś nieco więcej niż tylko podstawową pełną klatką dla amatorów. Dość świadomie wspominałem wcześniej o modelu D750, który na naszym rynku okazał się prawdziwym hitem, bo mimo że mieliśmy również takie modele jak D810 czy D850, nie wspominając już o lustrzankach z jednocyfrowej serii, to dla wielu fotografów D750 był doskonałym wyborem ze względu na stosunek ceny do możliwości, które oferował. Nie chcę się bawić w jakieś przepowiadanie przyszłości, ale wydaje mi się, że Z5 II może stać się swego rodzaju nowym D750.
Trudno bowiem doszukać się w nim jakichś większych braków. Prawda jest taka, że różnice, które dzielą go od topowych korpusów takich jak Z8, Z9 czy Z6 III, będą interesowały tak naprawdę dość wąskie grono fotografów. Potrzeby zdecydowanej większości spełni on bowiem z nawiązką, a dopiero w bardzo wymagającej fotografii sportowej, reporterskiej czy w zaawansowanych zastosowaniach filmowych zabraknie mu nieco do czołówki. Nikon Z5 zdecydowanie był korpusem stworzonym z myślą o użytkownikach, którzy chcą kupić pierwszy pełnoklatkowy bezlusterkowiec, ale nie mają zbyt wysokich wymagań. Z5 II wygląda mi raczej na solidną średnią półkę, która ma szansę powtórzyć sukces modelu D750, stając się wołem roboczym dla całkiem sporej grupy fotografów. I chociaż Z5 debiutował na rynku w zdecydowanie niższej cenie niż Z5 II, wtedy było to 1399 dolarów za korpus, dziś jest to 1699 dolarów, co daje nam 7999 zł w przedsprzedaży, to myślę, że jest to cena, która nie dość, że na start nie odstrasza, to niebawem, jak to bywa w przypadku współczesnej elektroniki, prawdopodobnie jeszcze nieco spadnie. Dla kogo więc jest ten aparat? Wydaje mi się, że śmiało mogą sięgnąć po niego fotografowie wchodzący w świat pełnej klatki Nikona, którzy chcą bardzo dobrej jakości zdjęć i naprawdę dobrego, nowoczesnego autofokusa, ale nie chcą wybierać w najwyższej półce. Mogą też sięgnąć po niego obecni użytkownicy Z5, dla których AF i ograniczenia wideo są frustrujące. Wybierając Z5 II zyskają dużo nowocześniejszy i dużo sprawniejszy aparat. Mogą po niego sięgnąć też użytkownicy lustrzanek Nikona, którzy chcą w końcu przejść na bezlusterkowca. Nawet przesiadka z naprawdę wysokiego modelu lustrzanki będzie dla nich dużym upgrade'em. To też dobry aparat dla hobbystów, którzy nie zarabiają na fotografii. Niezależnie czy fotografują portret, krajobraz, czy uprawiają fotografię podróżniczą albo robią zdjęcia rodzinne. Sprawdzi się też dla twórców treści na social media i vlogerów, którzy potrzebują dobrego 4K i niezawodnego autofokusa w wideo, a chcą pracować w systemie Nikona. W końcu będzie to też dobry wybór dla użytkowników modeli Z6, Z7, Z8 czy nawet Z9, którzy chcą mieć drugi zapasowy, nieco mniejszy i tańszy korpus do różnych zastosowań. Czas na podsumowanie. Co mi się w Nikonie Z5 najbardziej podobało? Jego plusy to bardzo dobry autofokus, szybki, celny, z zaawansowanym wykrywaniem obiektów, duży skok względem Z5. Świetna jakość zdjęć, szczegółowość, kolory, dobra praca na wysokim ISO, typowy wysoki poziom Nikona. Znacznie lepsze możliwości wideo względem modelu Z5, wreszcie używalne 4K 30, dobry autofokus i VideoRAW. Solidna budowa i ergonomia, sprawdzona, wygodna konstrukcja z magnezu. Dwa sloty SD UHS-2, praktyczne i tańsze niż CF Express. A czy są jakieś minusy? Przede wszystkim crop obrazu do formatu DX przy nagrywaniu 4K 60. No i widoczny rolling shutter przy nagrywaniu wideo. Poza tym muszę się naprawdę wysilić, żeby znaleźć większe problemy, ale powiedzmy, że brak górnego wyświetlacza jest pewnym kompromisem. Nie każdemu będzie również pasował sposób odchylania ekranu, ale tu narzekać będą głównie osoby, które nie filmują. No i niech będzie, że to nieszczęsne mikro HDMI mogłoby być pełnowymiarowe.
Jaki jest ostateczny werdykt? Nikon Z5 II to niezwykle udany aparat i moim zdaniem bardzo potrzebny model w ofercie Nikona. Fantastycznie wypełnia lukę po Z5, oferując dokładnie te ulepszenia, których użytkownicy oczekiwali, przede wszystkim w zakresie autofokusa i wideo. Dostajemy dojrzałą, dopracowaną konstrukcję z nowoczesnym wnętrzem, która sprawdzi się w rękach ambitnego amatora i entuzjasty fotografii oraz wideo. W swojej kategorii cenowej i w swoim systemie ma naprawdę duże szanse, by stać się najbardziej polecaną konstrukcją. Szczerze mówiąc, sam osobiście przepracowałem w systemie Nikona przynajmniej dekadę, ale było to w czasach lustrzanek. Potem przesiadłem się na inne systemy, bo miałem wrażenie, że w początkowym okresie bezlusterkowej rewolucji Nikon troszkę zaspał. Dzisiaj Japończycy zdają się dość solidnie nadrabiać tamto opóźnienie i ponieważ w ostatnim czasie miałem przyjemność poznać bliżej najpierw model Z9, a potem Z6 III i teraz Z5 II, zaczynam dojrzewać do myśli, że mógłbym z przyjemnością wrócić do tego systemu prywatnie. Naprawdę jestem pod wrażeniem tego, co Nikon tu zaoferował. A co wy sądzicie o Nikonie Z5 II? Czy spełnia wasze oczekiwania? Planujecie zakup? A może czegoś wam jednak w nim brakuje? Dajcie koniecznie znać w komentarzach pod filmem. To już wszystko w dzisiejszym teście. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny i interesujący. Jeszcze raz wielkie dzięki dla NikonPolska za możliwość przetestowania tego sprzętu przed oficjalnym startem sprzedaży. Jeśli film Wam się podobał, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie kanał sklepu BeaFoto, żeby nie przegapić kolejnych testów i recenzji sprzętu fotograficznego. Jeśli już ostrzycie sobie zęby na Nikona Z5 II, to oczywiście zapraszam do zakupów stacjonarnie i online. Wszystkie linki zostawiam pod filmem. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!